Cześć, chciałbym Wam pokazać efekt po praniu Karcherem, ponieważ dywan już wysechł. Jak widać, runo jest uniesione, bardzo fajnie, ale też co mnie zaskoczyło, jest dosyć sztywne, sztywniejsze niż przed praniem. Nie wiem, czy to jest skutek tego proszku Karchera do prania, ale wydaje mi się, że jest sztywniejsze dużo to runo, takie twarde. Ale zaskoczyło mnie to właśnie, że jest uniesione bardzo do góry. Jeżeli jak prałem z Elmerem, to nie było takiego efektu, a teraz widzę, że po tym Karcherze jest bardzo uniesione do góry. Jeszcze zrobiłem jedno przejście czystą wodą, którego już nie nagrałem, żeby wypłukać ten proszek, ponieważ wydawało mi się, że dywan się trochę klei. Także po tym płukaniu to już w ogóle fajnie to runo się tak postawiło do góry i efekt jest taki, że właśnie jak chodzę, to takie się zagłębienia robią. Na przykład boso jak się chodzi. Także bardzo fajnie, jestem bardzo zadowolony z tego efektu końcowego po praniu tym Karcherem i tym proszkiem. Czy dywan jest czystszy dużo? Jakoś wyraźnie? No jest czystszy. Mi się wydaje, że był bardziej poszarzały. Tak jakby trochę wybielał. Tutaj została jeszcze taka plama. Niestety nie mogę jej doprać niczym. Po sosie pomidorowym to już od kilku lat mam tą plamę i nie mogę jej niczym doprać. Ale poza tym do ogólnego takiego prania, odświeżania to super.